Zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o tym, co to znaczy być sobą. Czujesz, widzisz kolory, słyszysz muzykę, doświadczasz radości, smutku, miłości. Jesteś wewnątrz swojej głowy i patrzysz na świat. Skąd to się bierze? Standardowa odpowiedź, którą słyszymy od lat, jest prosta. To twój mózg. Jesteś po prostu niesamowicie skomplikowaną maszyną z mięsa. Twoje myśli i uczucia to tylko biologia, chemia i impulsy elektryczne. Twój mózg produkuje świadomość tak jak żołądek produkuje kwas. Brzmi sensownie, prawda? Ale co jeśli to nie jest właśnie ta cała prawda? Co jeśli twoje ja nie jest tylko przypadkiem? Bo jest pewna zagadka, być może największa zagadka, przed jaką stoi nauka. Nazywa się ją trudnym problemem świadomości i jest trudna z jednego bardzo konkretnego powodu. Zobacz, naukowcy są absolutnie genialni w odpowiadaniu na pytania, jak to działa. Nazywamy je łatwymi problemami. Oczywiście nie są łatwe, ale wiemy, jak się za nie zabrać. Jak twój mózg rozpoznaje twarz? Jak neurony wysyłają sygnał, żebyś podniósł kubek? Jak przetwarzamy dźwięk na słowa? To wszystko są procesy. Możemy je zmapować, możemy je śledzić. Ale jest jedno pytanie, na które nie mamy bladego pojęcia, jak odpowiedzieć. Dlaczego tym wszystkim procesom towarzyszy jakiekolwiek wewnętrzne odczucie? Dlaczego widzenie koloru czerwonego coś dla ciebie znaczy? Dlaczego czekolada smakuje w określony sposób? A dlaczego muzyka wywołuje gęsią skórkę? Pomyśl o tym w ten sposób. Mogę opisać ci każdą cząsteczkę w twoim mózgu, każdy impuls elektryczny, który pojawia się, gdy czujesz smutek. Ale w żadnym momencie ten opis fizyki i chemii magicznie nie zamienia się w subiektywne uczucie smutku. Jest między nimi przepaść, luka, jak materia staje się doświadczeniem. A teraz wyobraź sobie coś naprawdę dziwnego. Wyobraź sobie swojego sobowtóra. Kopię 1 do 1. Ta kopia chodzi jak ty, mówi jak ty, śmieje się z twoich ulubionych żartów. Kiedy ją uszczypniesz, krzyczy ała. Z zewnątrz jest od ciebie nie do odróżnienia. Ale jest jedna kluczowa różnica. W środku nikogo nie ma. Światła są zgaszone. To taki filozoficzny zombie, doskonały robot, który tylko symuluje uczucie, uczucia, ale niczego naprawdę nie przeżywa. Samo to, że potrafimy sobie logicznie wyobrazić taką istotę, daje nam do zrozumienia, że świadomość nie jest automatycznym dodatkiem.
To, że czujesz, nie jest wcale takie oczywiste. Więc jeśli twoja świadomość nie jest tylko gwarantowanym produktem ubocznym bycia skomplikowaną maszyną, to czym to jest? Jeśli nie jest tylko przypadkiem, to czy może być czymś więcej? Jeśli materialistyczny pogląd jest prawdziwy, to że mózg tworzy świadomość, to mamy prostą zależność. Wyłącz mózg, a świadomość zgaśnie. Jak światło po wyłączeniu przełącznika. Logiczne. Gdy serce przestaje bić, w ciągu kilkudziesięciu sekund mózg wyczerpuje tlen. Aktywność elektryczna kory mózgowej, tej części odpowiedzialnej za myślenie, postrzeganie, za twoje ja, zanika. I z medycznego punktu widzenia jesteś skończony. Ale co jeśli to nie jest koniec historii? Od lat słyszymy opowieści o doświadczeniach z pogranicza śmierci. Tunel, światło, poczucie spokoju. Łatwo jest być jako halucynację. Ostatni spazm neuronów. Ale niektóre przypadki są trudniejsze do zignorowania. Przypadki, w których ludzie wiedzieli rzeczy, których nie mogli wiedzieć. Poznajcie historię Pam Reynolds. Pam przeszła jedną z najbardziej ryzykownych operacji mózgu, jakie można sobie wyobrazić, zwaną zatrzymaniem krążenia w hipotermii. Aby usunąć ogromnego tętniaka u podstawy jej mózgu, lekarze musieli w zasadzie ją wyłączyć. Schłodzili jej ciało do lodowatych 10 stopni Celsjusza. Jej serce zostało zatrzymane. Jej mózg całkowicie pozbawiony krwi. Jej EEG było płaskie jak stół. Z medycznego i fizycznego punktu widzenia Pam Reynolds była tak nieaktywna, jak to tylko możliwe. A jednak Pam później zgłosiła coś zdumiewającego. Wyniosła się ze swojego ciała. Unosiła się nad stołem operacyjnym i patrzyła na lekarzy i opisała rzeczy, których nie miała prawa widzieć ani słyszeć. Opisała piłę chirurgiczną, której użyto do otwarcia jej czaszki. Powiedziała, że wyglądała jak elektryczna szczoteczka do zębów. I miała rację. Usłyszała rozmowę pielęgniarek. Wszystko to działo się, gdy jej mózg był całkowicie wyłączony. I to nie jest odosobniony przypadek. Współczesne badania, jak projekt AWARE, prowadzone przez doktora Sama Parnia, analizują setki pacjentów po zatrzymaniu akcji serca i odkryli coś też niesamowitego. Nawet godzinę po rozpoczęciu resuscytacji, długo po tym jak mózg powinien być martwy, wykryli skoki aktywności elektrycznej. Fale gamma, alfa, beta. To fale mózgowe powiązane ze świadomym myśleniem z pamięcią.
A jak to możliwe, że martwy mózg nagle wykazuje oznaki wyższej świadomości? To prowadzi do radykalnej hipotezy. A co jeśli mózg nie tworzy świadomości? Co jeśli jest bardziej jak filtr, jakiś odbiornik radiowy, który dostraja się do sygnału świadomości, który już tam jest? W chwili śmierci ten filtr się psuje. Ale jeśli świadomość nie jest w mózgu, to gdzie? Tu wkraczamy na jeszcze dziwniejsze terytorium, w głąb samej materii. Roger Penrose, laureat Nagrody Nobla z fizyki, od dawna twierdził, że ludzka świadomość robi coś, czego żaden komputer, żaden algorytm nigdy nie będzie w stanie zrobić. Rozumiemy rzeczy, mamy wgląd. Twierdził, że to proces niealgorytmiczny, więc jeśli to nie są obliczenia, to co to jest? Penrose połączył siły z anestezjologiem Stuartem Hameroffem. Hameroff spędził życie zastanawiając się, jak działają środki znieczulające, jak mieszanina różnych gazów może po prostu wyłączyć świadomość. Ich teoria nazywa się Orch-OR i sugeruje ona, że świadomość nie dzieje się na poziomie neuronów, ale znacznie głębiej. Wewnątrz naszych neuronów znajdują się maleńkie struktury jak rusztowanie komórki. Nazywają się mikrotubule. Penrose i Hameroff zasugerowali, że to właśnie tam dzieje się magia, że w tych mikroskopijnych rurkach zachodzą procesy kwantowe. Moment świadomości, ten błysk ja, to według nich dosłownie załamanie fali kwantowej. Proces łączący nasz umysł z samą fundamentalną geometrią czasoprzestrzeni. Brzmi jak coś szalonego. Przez lata głównym zarzutem było to, że mózg jest zbyt ciepły i zbyt mokry na delikatne stany kwantowe. Aż do teraz. Nowe odkrycia pokazują, że środki znieczulające, te gazy, które wyłączają twoje ja, wydają się działać dokładnie w ten sposób. Czyli zatrzymują kwantowe wibracje w mikrotubulach. Pomyśl o implikacjach. Jeśli ta teoria jest choćby częściowo prawdziwa, oznacza to, że twój mózg nie oblicza świadomości. On uzyskuje do niej dostęp. A jeśli tak jest, to zmienia to wszystko. Do tej pory patrzyliśmy do wewnątrz, na umierający mózg Pam Reynolds i na kwantowe tunele wewnątrz naszych neuronów. Ale teraz spójrzmy na zewnątrz. Co jeśli przez cały czas zadawałem złe pytanie? Nasze pytanie brzmiało, jak martwa, pozbawiona sensu materia, atomy, cząsteczki, magicznie organizuje się, by stworzyć myślący, czujący umysł. Co jeśli fundamentalne założenie jest błędne? Co jeśli materia wcale nie jest martwa? To prowadzi nas do idei tak wielkiej i tak dziwnej, że dla wielu brzmi jak szaleństwo. Nazywa się panpsychizm.
Nazwa jest skomplikowana, ale idea jest prosta. Panpsychizm to pogląd, że świadomość lub przynajmniej jakaś jej prymitywna podstawowa forma nie jest czymś, co pojawia się w mózgu. Jest fundamentalną cechą wszechświata i będzie i jest tu od zawsze. Zanim się zaśmiejesz, zatrzymaj się na chwilkę. To nie znaczy, że twój fotel myśli o podatkach albo że kamienie są smutne w tej chwili. To nie o to w tym chodzi. Pomyśl o fizyce. Fizyka jest absolutnie niesamowita w opisywaniu zachowania materii. Mówi nam, co elektron robi, ma masę ujemną, ma określony spin, kręci się, ale fizyka nie mówi nam absolutnie nic o tym, czym elektron jest od wewnątrz, jaka jest jego wewnętrzna natura. Czyli panpsychizm sugeruje, że ta wewnętrzna natura to jest właśnie jakaś najbardziej podstawowa, niewyobrażalnie prosta forma doświadczenia. W tym ujęciu ewolucja nie dokonała niemożliwego cudu, nie stworzyła świadomości z niczego, tylko zorganizowała ją. Tak jak życie nie powstało z niczego, tylko powstało z materii, która już miała potencjał do chemii organicznej. Tak świadomość nie powstała z niczego. Ewolucja wzięła tę prostą, fundamentalną protoświadomość i przez miliardy lat ukształtowywała ją w coś tak złożonego i pięknego jak teraz twój umysł. I to nie jest już jakaś szalona, popaprana filozofia. Pojawia się teoria naukowa, która idzie z tym w parze. Nazywa się teorią zintegrowanej informacji. Zasadniczo mówi ona, że świadomość to po prostu zintegrowana informacja. I co kluczowe, że jest to coś, co można zmierzyć. Nazywają tę miarę phi, PHI. Jeśli system, jakikolwiek system, czy to mózg, czy obwód komputera, czy nawet prosty organizm, potrafi integrować informacje w złożony, zjednoczony sposób, to posiada pewien stopień świadomości. Z tej perspektywy świadomość nie jest tylko przełącznikiem włącz i wyłącz, tylko jest to raczej suwak. To jest stopniowalne. Człowiek ma jej ogromną ilość. Pies trochę mniej, mysz jeszcze mniej, ale ona nie znika nagle do zera. Jest wpleciona w samą strukturę rzeczywistości. Ale jest jeszcze jeden dowód, być może najbardziej zdumiewający ze wszystkich. Nie pochodzi z biologii ani filozofii umysłu, ale z kosmologii. To fakt, że w ogóle tu jesteśmy, by prowadzić tę rozmowę. Nazywa się to precyzyjnym dostrojeniem wszechświata. Okazuje się, że prawa fizyki, które rządzą naszym kosmosem, są ustawione na absolutnej krawędzi brzytwy. Wartości fundamentalnych stałych, jak siła grawitacji czy prędkość światła, wydają się być idealne, absurdalnie idealnie skalibrowane, aby umożliwić istnienie życia. Gdyby siła grawitacji była odrobinę, odrobinę silniejsza, Cały wszechświat zapadłby się z powrotem w sobie na ułamek sekundy po wielkim wybuchu. Gdyby była odrobinę słabsza, galaktyki i gwiazdy nigdy by się nie uformowały, nie byłoby planet, nie byłoby pierwiastków cięższych niż wodór, nie byłoby z czego budować życia. Ale najlepszy przykład to stała kosmologiczna. Tajemnicza siła, która powoduje, że wszechświat się rozszerza. Jej wartość jest dostrojona z precyzją, której nie da się objąć ludzkim umysłem. To jest jedna część na 10 do potęgi 120. To jest jedynka i 120 zer za nią. Wyobraź sobie, że próbujesz trafić w jedną konkretną monetę leżącą gdzieś w galaktyce Drogi Mlecznej, strzelając z drugiego końca galaktyki po ciemku. To właśnie coś takiego. To dlatego fizycy, nawet ci, którzy są twardymi ateistami, używają słów, które brzmią dziwnie nienaukowo. Paul Davies powiedział, że wrażenie projektu jest przytłaczające. Fred Hoyle stwierdził, że superintelekt majstrował przy fizyce. Wszechświat nie jest po prostu przyjazny życiu, tylko wygląda na to, że był zaprojektowany dla umysłu. Jakby potencjał dla świadomych obserwatorów, takich jak ty, był wgrany w kod źródłowy Wielkiego Wybuchu. I zapytasz, gdzie to popapraństwo cię prowadzi? Zaczęliśmy od prostej, ale głębokiej zagadki trudnego problemu. Pytania, dlaczego w ogóle czujemy cokolwiek, dlaczego nie jesteśmy tylko wyrafinowanymi biologicznymi robotami pustymi w środku. Standardowa odpowiedź mówi, że świadomość to tylko przypadek, produkt uboczny działania mózgu. Ale dowody, które zbadaliśmy, odpowiadają inną historię. Zobaczyliśmy, że świadomość może istnieć nawet wtedy, gdy mózg jest medycznie wyłączony. Doświadczenia Pam Reynolds i odkrycia badań AWARE sugerują, że mózg może być bardziej filtrem niż odbiornikiem świadomości, a nie jej producentem. Później zeszliśmy głębiej, do poziomu kwantowego, do teorii Orch-OR, która odważnie sugeruje, że nasz umysł nie jest tylko zbiorem neuronów, ale jest połączony z fundamentalną geometrią samej czasoprzestrzeni. Następnie kompletnie odwróciliśmy problem. Co jeśli materia wcale nie jest martwa? Co jeśli świadomość jest fundamentalna jak grawitacja czy spin elektronu? Idee takie jak panpsychizm i teoria zintegrowanej informacji pokazują nam wszechświat, w którym świadomość jest wszechobecna, a ewolucja jedynie organizuje ją w coraz bardziej złożone formy. I wreszcie spojrzeliśmy na sam początek czasu, na wielki wybuch i odkryliśmy, że cały nasz kosmos wydaje się być precyzyjnie dostrojony dla życia i umysłu. Ustawiony z precyzją tak astronomiczną, że słowo przypadek wydaje się dość niewystarczające. Żaden z tych dowodów sam w sobie nie jest ostatecznym argumentem, ale kiedy weźmiemy je wszystkie razem, Kiedy dowody z medycyny na oddziałach intensywnej terapii, kiedy dowody z egzotycznej fizyki, kiedy dowody z filozofii umysłu i kiedy dowody z kosmologii, kiedy wszystkie one wskazują w tym samym kierunku, to zaczyna wyłaniać się spójny obraz. Obraz, w którym świadomość nie jest małym, bezsensownym zbiegiem okoliczności w wielkim, martwym kosmosie. Nie jest przypadkowym produktem ubocznym ślepej ewolucji, tylko wydaje się czymś niesamowitym, czymś wpisanym w prawa natury od samego początku. Czymś, co było celem, a nie wypadkiem, czymś wypadkowym. Być może to my nie jesteśmy przypadkiem. Być może to wszechświat doświadcza samego siebie poprzez nas. Zrozumienie naszego prawdziwego miejsca w tym świadomym kosmosie to nie jest tylko filozoficzna zabawa. To być może największa i najważniejsza przygoda, jaka czeka ludzkość. Ale na koniec tej podróży, tego tripu, zapomnijmy na sekundę o tych wszystkich teoriach. Chcę porozmawiać o tobie w tej jednej konkretnej chwili. Jest tylko jedna, jedyna rzecz na tym świecie, której istnienia możesz być w 100% pewien. Nie jest to ekran, na który patrzysz, nie jest to pokój, w którym siedzisz, ani nawet twoje własne ręce. To wszystko mógłby być po prostu sen. To wszystko mogłaby być iluzja. Jedyną rzeczą, której absolutnie nie da się podważyć, jest to, że ktoś to wszystko przeżywa. Że ty istniejesz, że jesteś świadomy. Całe twoje życie uczono cię patrzeć na siebie w jeden konkretny sposób. Jesteś ciałem, jesteś mózgiem. A to ja, które słyszy teraz mój głos w twojej głowie, to tylko efekt uboczny. Ale co jeśli to wszystko jest nieprawdziwe, fejkowe? Co jeśli cała ta historia, którą sobie opowiadamy, jest postawiona do góry nogami? Co jeśli te wszystkie dowody, które widzieliśmy, te historie z pogranicza śmierci, ta kwantowa dziwność, ten dostrojony kosmos, nie są tylko ciekawostkami? Co jeśli są wskazówkami? Wskazówkami prowadzącymi do jednej konkluzji. To nie twój mózg tworzy ciebie. To ty używasz swojego mózgu. Pomyśl o tym. Co jeśli nie jesteś oprogramowaniem? Co jeśli jesteś graczem? Co jeśli nie jesteś piosenką? Co jeśli jesteś słuchaczem? Co jeśli twoje ciało i twój mózg nie są generatorem twojego ja, tylko są odbiornikiem? Pojazdem, którego twoja fundamentalna świadomość używa, aby doświadczać tego konkretnego, trójwymiarowego fizycznego świata, w którym żyjemy. To by wyjaśniało, dlaczego świadomość Pam Reynolds mogłaby odłączyć się i patrzeć na swoje ciało z góry, gdy jej ten awatar był wyłączony na stole. To by wyjaśniało, dlaczego fizyka kwantowa mówi, że rzeczywistość czeka na obserwatora, aby stać się realną. System czeka na twoje polecenie. To by wyjaśniało, dlaczego wszechświat jest tak idealnie dostrojony. Został zbudowany dla ciebie.
Czyli dla tego gracza. To nie jest filozoficzna gra. To zmienia absolutnie wszystko w definicji tego, kim jesteś. Bo jeśli to jest prawda, jeśli nie jesteś tylko przypadkowym zbiorem atomów, który za chwilę zniknie, to kim do cholery możesz być? Jeśli twoja świadomość nie jest z tego świata, to skąd pochodzisz? I najważniejsze pytanie ze wszystkich to, jeśli jesteś tu, by doświadczać, to czego tak naprawdę masz się nauczyć?